On jest taki stary, fajny traktor, taki antique.
O! Traktor!
Jest ten. Sprzęgło, to jest sprzęgło, no.
Okej, moja kolej. Osa jest. Tu osama jest tutaj. Os, jedziemy! Jedziemy kosić trawę, kurde, traktorem. Jedziemy normalnie. To jest frajda. I tutaj osa będzie ze mną jechała traktorem, tak jest. Znowu trawa. I takie kolce takie. Super.
W ogóle nie ma wagony trawy.
Okej. Ale fajny samolot. Ja lubię Ryanair.